Z tej strony Bielski Windziarz, retake osiedlówki na Wiśniowej jedenaście. Zapraszam do oglądania. Jest żarówa. Tutaj tak kabina się prezentuje. I jedziemy na dziesiątkę. Fajnie pracuje winda. Obok beciak z dwa tysiące dwudziestego trzeciego albo czwartego, już nie pamiętam. Potem sprawdzimy. O, krótka szyba na siódmym. A jak? Wysiadamy. Pokażę wam dziesiąte. Tu. Tutaj jest beciak. Potem sobie pojedziemy jeszcze na czwarte. Pokażę wam przeciwwagę. Czy nie, na siódme i na czwarte i na ten. Bo siódme też jest fajnym piętrem. Jest krótka szybka. A że jestem fanem krótkich szybek, no to to wiadomo. Albo niech będzie czwarte. Albo nie. Jedziemy na siódme. No, ta winda jest powolna, bo to był odważnik kiedyś. To wiadomo. Fajne oświetlenie nawet. Jest i krótka szybka. Na siódme.
Wam pokażę, że jest króciutka szybka. Tak, no i, no i jedziemy na czwóreczkę. Wam pokażę przeciwwagę i będziemy kończyć. Się wymijam z przeciwwagą właśnie. I pokażę wam przeciw... Serio nie widać? O Jezus, jakie dno. No trudno. Ważne, że pokazałem. I że żarówa działa. No to jedziemy na parter. I będziemy kończyć materiał. No to wysiadamy. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.